Siemano ludziska. Zapraszam was do pierwszego odcinka Zagramy w Minecraft. Jeśli widzieliście moje odcinki, jak trollowałem gracza, dwóch graczy, Dolfina i Ugona. Na pewno to widzieliście. O, ha, ha, ha. Nie ma ze mną szans. O, jest skóra, fajnie. Skórę będę zostawiał. Wow, wow, nie klatkuj. Czemu ręką? A co mam? Na mapce nie widać, tam są drzewa, ale to za daleko. Na pewno wgram jeszcze jednego moda. Timber moda. Coś ścina tylko pień. Co tam jest, to można powiedzieć. Dobra. Zapiszę sobie. Jest domek. I sobie tutaj później wrócimy z piecami. Na crafting. O, robię się głodny. To niedobrze, że nie robię się głodny. Hop, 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 hop. Niszcz mi to. Lol, to. Grałem na tekstur packu Painful. Czemu nie mam skina zrobionego, bardziej pobranego, tylko gram na serwerach i sobie nie mam co robić. O. Dobra, jedzenie jest. Świnki jeszcze trzeba pozabijać, żeby starczyło nam przynajmniej jedzenie, trochę jedzenia starczy. Dobra, jedzenie świnek to zjemy całe. Ile tych świnek jest? O ja. Ale wszędzie jest dżungla. Tam jest dżungla. Tam. O, o. Krytyk. Ja już się wystraszyłem, że nie dał jedzenia świnka. Okej. Okay. Chyba już mi zabraknie. Więc zrobię sobie, ale już trochę więcej cyków.
Na pewno będą w komentarzach. Mogłem sobie zrobić kilo i dwa razy dłużej by wytrzymał. Ale lepiej to. Oczywiście tam były. Dynie. Dynie odstraszają endermany, jeśli chcecie wiedzieć. Wow, wow, wow. Na pewno cicho mówię, ale teraz już zacząłem trochę głośniej mówić. I mi się wystraszył się. Za kamion! I słyszałem, że mieczem bardzo szybciej się je zbija. A ręką? Tak samo. Siekierą się chyba szybciej zbiera, a mieczem te arbuzy. Dlaczego takie warte dynie? Można do nich włożyć pochodnie. Rozsiać. Oczywiście, że to. Okej. Idziemy szukać świnek. <laughs> Hop! Jestem koks. Zabiłem. Jestem koks. Słońce! Co tam widziałem? Oh my god. Ja lepiej zdejmę, bo słabo. Oh. Dużo mam jedzenia. Wow. Na razie chyba pozostawiam już. Na razie. Wow, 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 wow. Ja reaguję. Czekaj, czekaj, sobie to. I pościnajmy sobie drewno. Craftingiem na pewno. Nie wiem, co będzie wtedy niedobre. Najlepiej będzie crafting. Na pewno zagramy jeszcze sobie na innych modach. Packach. Zrobimy na razie taki domek pod ziemią. Okej, drewno powinno starczyć. Tam jest domek. Bardzo ładnie mi się podoba. Tylko... O, to może być taki tymczasowy. Bo widzicie, co jest po lewej? Tam? Góry. Oh yeah. To są krówki, to za chwilę nie pójdziemy. Kopier baza. Chodzimy.
Tu będą itemy, a tutaj będzie czekać. Chcę to zamurować. Okej. Okay. Przepraszam. To? To były krówki. Więc idziemy na nie. Ale niech nie wchodzę na teren. What the fuck? <laughs> Ale się zdziwiłam. O, muzyka. Wow, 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 wow. O, kolega pisał, ale... Aha, to jest... Tu jest koleżanka. To Dominika. Jak coś, to nie dziewczyna. Jak ktoś napisze, że tak, to na pewno go zabije, czy coś. Nie wiem, co mu zrobię. Jeśli tak napiszę. To jak... Dobra, odpisałem do niego. Weźmy to przyciśmy. Przyciśmy. Okej. Okay. Grywam. Nie robię tego, że ja nagrywam. Odda. Nie denerwuj się. Weźmy przynajmniej trochę kobla. Byśmy zrobili z jeden węgiel. Za chwilę będzie piecyk. Na razie przepalmy jedno tym. Niech się jedno przepali, błagam. Jest, jest, jest. Okej, starczy, starczy. Jednego schaba musiałem sobie upiec.
Ile odcinek już trwa? Uuu, prawie 10 minut. To dlatego, że będziemy musieli za chwilę kończyć. Bo mam tylko 15 minut. A mi się nie chce grać. Tak szybko. Kończyć! Dobra, 13 pokończymy. Bo wrzucam teraz jeden odcinek na trollowaniu. Gracy Hugona i Rolfina. Może znajdę znowu coś ciekawego. Okej. Mi się tutaj nieco dalej kopać. No to się na chwilę na pewno zrobi. Żeby nie jest. Weźmy jeden przypalmy. I pójdźmy zrobić sobie siekierę. No! To nie, to nie, to nie. Robię sobie kamienny. Będzie to będą zapasowe. Dobra, idziemy. Kopać. Gdzie jest dobra? To co przepaliłem. Dobra, próbujemy. Jak nie próbujemy, jesteśmy okej. No to drzewo jest najbliżej. O, kolega jest? Nie no, nie kolega. Właśnie. Zapraszam was na ten serwer, który będzie bez game moda, z Rolfinem i Hugonem. Zapraszam na niego. Ten serwer będzie tam jest w opisie. To jest jego serwer. Jaki mam? Normal. Byście nie powiedzieli, że jestem słaby. Dlatego od razu gram na normalce. Ile czasu? Dobra, dojdziemy. Dobra, niech się przepala. Zróbmy sobie jeszcze jeden piecyk. A w nim będzie się przepalał. 12 na 12, reszta będzie. Wyjdźmy stąd. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do kolejnego odcinka. O, proszę o komentarze. Co tam jeszcze? O łapkę. Jeśli wam się nie spodoba, możecie dać łapkę w dół. Jeśli wam się spodoba, nie musicie dawać łapek, ale napiszcie komentarz. Albo na odwrót, jak chcecie. I najbardziej mi się podoba Że możecie mnie oglądać i proszę o suba, jeśli będziecie chcieli. Dziękuję. Nara. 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 Okej. W następnym odcinku będzie już trochę pozmieniane tutaj wszystko. Może znajdziemy jakieś żelazo. Znajdę, bo wtedy nie będzie mi się chciało nagrywać. Także to będzie gdzieś za 5-10 minut będzie następny odcinek, będę nagrywał. Narka.